Nikogo nie ma. Ciemno się zrobiło. No i zbierałem to tutaj. Jest gotowe do wyjazdu. I tutaj ta jedna ta kupa. I tutaj troszkę. Dobra. Jest późno, już prawie 8. 8 wrzesień, to już się szybko robi ciemno. Idę po psa i znikam stąd. Jutro tutaj będzie koszenie. Jadę z drugim ładunkiem. Coś mi zatkało okno, kurde no. Co to może być? Nikogo nie ma. Cium. Jestem na wysypisku śmieci. Wywożę te wszystkie szpargały. Zrobiłem sobie takie podjazdy ze starych paneli. Patrzcie, jak mi to się świetnie sprawdziło. Odmierzyłem sobie oczywiście ostatnim razem, nie? Co i jak. I chodziło właśnie o to, żeby mieć elegancko w miarę na wysokości do zmiecenia. Chociaż jeszcze mogło być trochę lepiej. To znaczy, jakby koło mi jeszcze lepiej wyżej podjechało, to by było o wiele lepiej. No nic, pierwsza próba, ale całkiem udana.